Cukrzyca to nie tylko cukier we krwi, jak wielu przyzwyczaiło się myśleć, to stan, który przez lata może podkopywać zdrowie, nie dając się poznać poprzez oczywiste objawy. Często człowiek nawet nie podejrzewa, że w jego organizmie rozwijają się poważne zaburzenia, dopóki nie napotka ich konsekwencji. Czy wiedziałeś, że cukrzyca może wpływać praktycznie na każdy układ w organizmie? Jednym z najstraszniejszych objawów cukrzycy może pojawić się niespodziewanie, radykalnie zmieniając twoje życie. Ten objaw dotyczy nie tylko stanu fizycznego, ale także jakości życia jako całości. Możesz pomyśleć, ale mam wszystko pod kontrolą, regularnie przyjmuję leki, jednak nawet ci, którzy dbają o swoje zdrowie, często nie zauważają tego niepokojącego sygnału. Dziś opowiemy, który dokładnie objaw powinien stać się dla ciebie sygnałem alarmowym, dlaczego jest tak niebezpieczny i co można zrobić, aby zapobiec jego rozwojowi. Neuropatia cukrzycowa to powikłanie cukrzycy, w którym wysoki poziom cukru we krwi uszkadza włókna nerwowe. Układ nerwowy człowieka odpowiada za przekazywanie sygnałów między narządami a mózgiem, a jego uszkodzenie może prowadzić do utraty czucia, bólu, osłabienia mięśni i innych poważnych zaburzeń. Neuropatia może dotykać różne typy nerwów, w tym czuciowe odpowiedzialne za czucie, ruchowe kontrolujące ruchy oraz autonomiczne regulujące pracę narządów wewnętrznych. Utrata czucia w neuropatii cukrzycowej. Zmniejszenie czucia zaczyna się od palców stóp i może stopniowo rozprzestrzeniać się na całą stopę, a następnie na ręce. Dzieje się tak z powodu uszkodzenia zakończeń nerwowych, które przestają prawidłowo przekazywać sygnały do mózgu. Taki proces może prowadzić do sytuacji, w której nie poczujesz skaleczeń, oparzeń czy innych urazów, co zwiększa ryzyko infekcji. Z czasem nawet niewielkie rany mogą przekształcić się w trudno gojące się owrzodzenia. Na przykład stopa cukrzycowa to jedno z najczęstszych powikłań, dlatego ważne jest zwracanie uwagi na wszelkie zmiany czucia. Regularne badanie stóp i noszenie wygodnego obuwia pomagają zmniejszyć ryzyko urazów. Lekarze zalecają sprawdzanie temperatury wody rękoma przed zanurzeniem stóp, aby uniknąć oparzeń, które mogą pozostać niezauważone. Ból i pieczenie. Neuropatia cukrzycowa często towarzyszy nieprzyjemnym doznaniom w kończynach, takim jak pieczenie, mrowienie czy nawet ostry ból. Objawy te zwykle nasilają się w nocy, co może zaburzać sen i pogarszać ogólny stan zdrowia. Przyczyną jest uszkodzenie włókien nerwowych, które zaczynają nieprawidłowo przekazywać sygnały do mózgu, powodując nadaktywność układu nerwowego. Niektórzy pacjenci opisują te odczucia jako chodzenie po gorących węglach lub ukłucia igłami.
Ból może być tak silny, że nawet lekkie dotknięcie kołdry staje się nie do zniesienia. Jeśli takie objawy są ignorowane, może to prowadzić do przewlekłego zespołu bólowego, który znacząco obniża jakość życia. Aby złagodzić stan, lekarze mogą przepisać specjalne leki, które zmniejszają wrażliwość nerwów lub blokują sygnały bólowe. Ponadto zaleca się delikatny masaż, stosowanie ciepłych kompresów oraz specjalne ćwiczenia na nogi, które pomagają poprawić krążenie krwi i zmniejszyć dyskomfort. Osłabienie mięśni. Neuropatia cukrzycowa jest związana z zaburzeniem pracy nerwów, które kontrolują ruchy. Zmniejszenie siły mięśni może objawiać się lekkim zmęczeniem po zwykłej aktywności fizycznej lub trudnościami w wykonywaniu codziennych czynności, takich jak wchodzenie po schodach czy noszenie torebek. Stan ten jest szczególnie niebezpieczny dla osób starszych, ponieważ zwiększa ryzyko upadków i urazów. Mięśnie nóg najczęściej cierpią jako pierwsze, ponieważ są najbardziej narażone na obciążenia i wymagają stałej kontroli ze strony układu nerwowego. Z czasem osłabienie może postępować, prowadząc do ograniczenia mobilności i zależności od pomocy zewnętrznej. Przyczyną osłabienia mięśni często jest słabe ukrwienie spowodowane uszkodzeniem naczyń krwionośnych i nerwów, ponadto brak aktywności fizycznej z powodu bólu nóg tylko pogarsza problem. Aby zapobiegać i odbudowywać siłę mięśni, ważne jest regularne wykonywanie ćwiczeń wzmacniających mięśnie i poprawiających krążenie krwi. Fizjoterapia i masaż również mogą być pomocne, ponieważ wspierają aktywację włókien mięśniowych. W niektórych przypadkach lekarze zalecają suplementy witaminowe zawierające witaminy z grupy B, które wspierają pracę układu nerwowego i pomagają spowolnić postęp osłabienia. Problemy z koordynacją. Zaburzenie równowagi i koordynacji ruchów to kolejny poważny objaw neuropatii cukrzycowej. Stan ten powstaje z powodu uszkodzenia nerwów odpowiedzialnych za przekazywanie sygnałów z kończyn do mózgu. Kiedy czucie w nogach maleje, organizm traci zdolność do prawidłowej oceny położenia ciała w przestrzeni. Takie zmiany mogą prowadzić do niestabilności podczas chodzenia, trudności z wchodzeniem po schodach, a nawet prostej czynności jak stanie na jednej nodze. Te objawy są szczególnie niebezpieczne dla osób starszych, u których i tak zwiększa się ryzyko upadków. Statystyki pokazują, że osoby z neuropatią cukrzycową upadają dwa razy częściej niż ich rówieśnicy bez tej choroby. Problemy z koordynacją często nasilają się w ciemnym czasie dnia, gdy orientacyjne punkty wizualne są ograniczone, lub przy szybkiej zmianie pozycji ciała, na przykład podczas wstawania z pozycji siedzącej.
Może to prowadzić do urazów, w tym złamań, szczególnie w okolicy stawu biodrowego. Aby zapobiegać i poprawiać stan, zaleca się wykonywanie ćwiczeń rozwijających równowagę. Mogą to być proste praktyki, takie jak stanie na jednej nodze lub korzystanie z platform balansujących. Obuwie również odgrywa ważną rolę. Powinno być wygodne, wspierać stopę i zapobiegać poślizganiu się. Kontrola poziomu cukru we krwi. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi to podstawa profilaktyki i kontroli neuropatii cukrzycowej. Kiedy poziom glukozy utrzymuje się w normie, ryzyko uszkodzenia nerwów znacznie się zmniejsza. Badania pokazują, że utrzymanie poziomu hemoglobiny glikowanej poniżej siedmiu procent może zmniejszyć prawdopodobieństwo rozwoju neuropatii o sześćdziesiąt procent. Ważne jest nie tylko mierzenie cukru, ale także zrozumienie, jak różne czynniki, takie jak dieta, aktywność fizyczna i stres, wpływają na poziom glukozy. W tym celu nowoczesne glukometry oferują wygodne funkcje, takie jak ciągłe monitorowanie czy aplikacje do śledzenia wyników. Dieta odgrywa kluczową rolę w kontroli cukru. Spożywanie produktów o niskim indeksie glikemicznym, takich jak pełnoziarniste produkty, warzywa i białkowe produkty, pomaga unikać gwałtownych skoków poziomu glukozy. Regularne posiłki dostosowane do indywidualnych potrzeb insulinowych lub innych leków również przyczyniają się do utrzymania stabilnych wskaźników. Ponadto aktywność fizyczna, taka jak codzienny spacer czy ćwiczenia o umiarkowanej intensywności, pomaga poprawić wrażliwość na insulinę i znormalizować metabolizm. Jednak ważne jest, aby nie przesadzać, aby nie doprowadzić do hipoglikemii. Regularne konsultacje z lekarzem lub endokrynologiem pozwalają na bieżące dostosowywanie leczenia i omawianie wszelkich zmian w samopoczuciu. Pomaga to zapobiegać nie tylko neuropatii, ale także innym powikłaniom cukrzycy, takim jak problemy z sercem czy nerkami. Kontrola cukru to nie tylko proces medyczny, ale także styl życia. Im bardziej świadomie pacjent podchodzi do tego zagadnienia, tym większa szansa na zachowanie jakości życia i uniknięcie poważnych konsekwencji. Zdrowy styl życia, zrównoważona dieta, regularna aktywność fizyczna i rezygnacja z nałogów odgrywają kluczową rolę w profilaktyce neuropatii cukrzycowej, pomagają wzmocnić układ nerwowy, poprawić krążenie krwi i zmniejszyć ryzyko powikłań. Odpowiednie odżywianie, bogate w warzywa, owoce o niskim indeksie glikemicznym, pełnoziarniste produkty i zdrowe tłuszcze, utrzymuje stabilny poziom cukru we krwi i zapobiega jego gwałtownym wahaniom.
Na przykład spożywanie orzechów, tłustych ryb i zielonych warzyw bogatych w magnez wspomaga wzmacnianie nerwów i poprawia przewodnictwo impulsów nerwowych. Aktywność fizyczna, taka jak chodzenie, pływanie czy joga, poprawia krążenie krwi, zwłaszcza w kończynach, i stymuluje pracę układu sercowo-naczyniowego. Umiarkowane ćwiczenia pomagają zmniejszyć stan zapalny i poprawić wrażliwość na insulinę. Nawet trzydzieści minut aktywności dziennie może znacząco zmniejszyć ryzyko rozwoju powikłań cukrzycy. Rzucenie palenia to kolejny ważny krok ku zdrowemu życiu. Nikotyna zwęża naczynia krwionośne, pogarsza ukrwienie nerwów i nasila ich uszkodzenie. Badania pokazują, że palący pacjenci z cukrzycą mają o czterdzieści procent wyższe ryzyko neuropatii niż ci, którzy nie palą. Ponadto ważne jest przestrzeganie regularnego rytmu snu, ponieważ brak snu pogarsza regulację poziomu cukru we krwi i ogólny stan organizmu. Stres również należy kontrolować. Ćwiczenia oddechowe lub medytacja pomagają się zrelaksować i poprawić ogólne samopoczucie. Zdrowy styl życia to nie tylko profilaktyka, ale także sposób na poprawę jakości życia. Regularna troska o swoje ciało może znacząco zmniejszyć ryzyko neuropatii i innych powikłań związanych z cukrzycą. Regularne badania lekarskie. Regularne badania lekarskie są podstawą wczesnego wykrywania i skutecznej profilaktyki neuropatii cukrzycowej. We wczesnych stadiach uszkodzenia nerwów mogą być mało zauważalne lub wcale się nie objawiać, ale podczas regularnych badań specjalista może zdiagnozować nawet minimalne zmiany i zapobiec ich rozwojowi. Podczas takich badań lekarz sprawdza czucie nerwów za pomocą testów na wibracje, percepcję temperatury lub czucie dotykowe. Popularną metodą jest test z użyciem monofilamentu, który pomaga ocenić czucie stopy na nacisk. Badania krwi na poziom cukru, cholesterolu i trójglicerydów są również ważną częścią kontroli. Wysoki poziom glukozy lub lipidów może sygnalizować postęp cukrzycy i zwiększone ryzyko powikłań. Niemniej ważny jest monitoring ciśnienia tętniczego, ponieważ wysokie ciśnienie pogarsza krążenie w kończynach i nasila uszkodzenia nerwów. Regularne mierzenie ciśnienia pomaga utrzymać je pod kontrolą i chronić układ nerwowy. Dla tych, którzy już doświadczają objawów, takich jak mrowienie, ból czy drętwienie, lekarz może zlecić dodatkowe badania, w tym elektromiografię lub badanie przewodnictwa nerwowego. Procedury te pozwalają ocenić, jak bardzo uszkodzone są nerwy i wybrać optymalną taktykę leczenia. Regularne badania lekarskie nie tylko pomagają zapobiegać neuropatii, ale także dają pewność, że zdrowie jest pod kontrolą. Wczesne wykrycie i odpowiednie działania to klucz do utrzymania jakości życia i zapobiegania poważnym powikłaniom.
Zakończenie. Neuropatia cukrzycowa to jedno z najpoważniejszych i niestety najczęstszych powikłań cukrzycy, utrata czucia, przewlekły ból, zaburzenia koordynacji. Wszystkie te objawy mogą znacząco pogorszyć jakość życia. Regularna kontrola poziomu cukru, utrzymanie zdrowego stylu życia, terminowe badania lekarskie i uważne reagowanie na sygnały własnego ciała pomogą nie tylko uniknąć neuropatii, ale także znacznie poprawić ogólne samopoczucie. Pamiętaj, że profilaktyka zawsze jest łatwiejsza niż leczenie. Jeśli ty lub twoi bliscy cierpicie na cukrzycę, zrób pierwszy krok już dziś, przeanalizuj swoje nawyki, skonsultuj się z lekarzem i zacznij dbać o swoje zdrowie z nową energią.